Witam cieplutko, zapraszam na krótki spacer po moim jesiennym ogrodzie. Mamy już koniec października. Ja, jak widać, zaczęłam powoli układać kamienie, które koparka, która tu niedawno jechała, powyrywała z ziemi. Jak to teraz wygląda? Wygląda jak wygląda. Sprawy zawodowe odciągnęły mnie od ogrodu i bywam w domu tylko w weekendy i nie zawsze mam czas i tyle czasu, ile bym chciała poświęcić na ogród. Dlatego niewiele tu się zmieniło. Trawnik, no myślę, że na wiosnę będzie do przekopania. W tym miejscu może się wygospodaruje rabatę, skoro został już tylko dół po instalacji gazowej i zostało to już przekopane, więc może tu będą jakieś kwiatki. Teraz mogę tylko robić jakieś plany, gdyż tak naprawdę nie wiem, ile jeszcze mi czasu zajmie pobyt poza domem. Dlatego kiedy przyjadę, to biorę się za jakiekolwiek prace. Jak widać, nawet zadomowiły się tu olszówki, bo tak jak ciągle powtarzam, moja działka jest, no, można <laughs> powiedzieć, działką leśną przez te dwie wielkie choinki, które sobie rosną. Pogoda sprzyja temu, że jak w moim, takie pewnie i w waszych ogrodach, kwiaty jeszcze kwitną, te najbardziej wytrwałe. Trawa się zieleni, bo jest więcej wilgoci. Tu, gdzie tą trawę wysiałam, no, koparka też ją trochę poturbowała. Co nieco wyrosło, na pewno na, jeś- na wiosnę będę tej trawy jeszcze dosiewać. Jak widać, słupek już jest dociągnięty pod skrzynkę z licznikiem, czy tam z instalacją gazową doprowadzającą do domu. Skalniak, no jak skalniak, nic teoretycznie w nim nie zrobiłam, bo mam fajny pomysł, ale będę go realizować na wiosnę. Zrobiłam taki łuk tu nad przejściem, nad oczkiem, taka róża ta pnąca, która, którą zostawiłam, nie przycinałam, żeby pokazała, jak długo, jak wysoko urośnie. Urosła na tyle, że dało się zrobić taki łuk. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Nie przewraca się, stabilna konstrukcja, choć wygląda cienko. Ta trawa, z którą kiedyś walczyłam tu przy warzywniku, ma się teraz fajnie, jest zieloniutka, a warzywnik też musi poczekać na swoją kolej. Skrzynki już nowe dojechały. Te, które są, będę przestawiać. Jeszcze, jak widać, czerwienią się papryki.
Gdzie niegdzie są jeszcze pomidory. Niektóre skrzynki już trafiły na swoje miejsce, inne będą przestawiane tak, żeby był dostęp do każdej skrzynki dookoła, żeby można było właściwie te wszystkie warzywa, które tu będą rosły, odpowiednio pielęgnować. Wszystko to będzie czekało na wiosnę, a tu jeszcze się schowały pomidorki. Jeszcze będzie co pojeść. Na razie, tak jak mówię, niewiele robię. Każdego tygodnia, kiedy weekendu, kiedy wracam do domu, staram się coś tam ogarnąć po zniszczeniach. Może jakieś nowe pomysły wpadną, może coś jeszcze. Na pewno jeździmy i przy okazji wycieczki na grzyby przywozi się jeszcze kamienie, które tu na tej mojej działce są bardzo chętnie wykorzystywane. Tej grządki, tej rabaty też nie ruszam. Jeszcze królują tu aksamitki i inne kwiatki, tak jak nawet widać, o tu w tym miejscu wysiały się bratki i jeszcze sobie kwitną. Czemu nie? Kto im zabroni, skoro pogoda jest całkiem fajna. Dlatego no muszę w tym momencie z tym moim ogrodem zaczekać. Może zainspirują mnie jakieś pomysły. Oczko, jak widać, niewiele się tu zmieniło. Poza tym, że trzeba będzie poprzycinać te rośliny, wyjąć oczywiście fontannę, skalniak. No troszeczkę tu zarosło. Te roślinki, które posadziłam, one się rozrosły. Oczywiście aksamitki tu nie będą rosły, to tylko w tym sezonie, żeby nie były same łyse kamienie, bo kwiatki, jak pamiętacie, ja już sobie kupiłam różne rośliny do wysiania, takie i naskalne, które będą dosadzane na wiosnę i na pewno jeszcze nie jedną roślinkę dokupię. Jeszcze raz rzucę okiem na moją biedną trawę i tak się naprawdę zastanawiam, czy nie przekopać jej um, i nie wysiać trawy, czy już nawet myślałam, żeby na środku tego trawnika zrobić sobie jakąś rabatę, prawda? Ale no nie wiem, nie mam, nie mam pomysłu, bo jak pamiętacie, kiedy przychodzą upały i to słońce chodzi wyżej, ta trawa jest wypalana po prostu. I dlatego się zastanawiam, co, jak i planuję. A odnośnie tutaj tego skalniaka, to myślałam sobie, żeby z tyłu tak na ścianie posadzić sobie kosodrzewinę. Fajnie by to tak wyglądało w takim trochę, można powiedzieć, górskim klimacie. Bardzo mi się to podobają. Na pewno będę kupować trawy. Z tym miejscem tu nie wiem, co zrobię po tej kosiarce. Kamienie na pewno będą jeszcze raz do ułożenia, do poprzekładania, do tego. Tak jak widać, skrzyneczki już przyjechały nowe do e, ogródka warzywnego, tylko w tym momencie brakuje po prostu czasu. Ale jak na zimę mam nadzieję, że do końca roku już uda mi się wszystkie moje sprawy zawodowe załatwić i jak wrócę, to się tym zajmę. Póki co musi tak być.